Vlogmas dzień 21, witajcie, jedziemy na uczelnię. Powiem Wam, że nie podoba mi się to, że mamy przed samymi świętami jeszcze zjazd, bo tyle rzeczy bym sobie porobiła. No ale niestety jak mus to mus. Na szczęście nie mamy jakoś bardzo długo. Ja mam siatkę jedzenia, ale dzisiaj niestety kupczego. <laughs> Już wczoraj po południu jak wróciłam, to siedziałam z dziewczynkami i... O, widzę, że Nikola już stoi. <laughs> Siema! I już mi się nie chciało po prostu nic gotować. Taka piękna, pilna studentka, hej. Cześć piękności. Po jak ci się podoba mój nowy sprzęt?
Fajna taka, Boże, mówię, z czym ty idziesz?
<laughs>
Ja mówię.
Śmieszny, taki baton, nie?
No bardzo, taki
<laughs> Dobra, Nikola, powiedz, jakie jest twoje zdanie na temat zjazdu 20 grudnia przed samymi świętami? Co ty myślisz o tym pomyśle?
Nie podoba mi się ten pomysł. Nie podoba mi się to. Nie wiem, kto to wymyślił, ale ten, kto to wymyślił.
A jednak tu siedzisz.
Ty nie musisz lepić pierogów.
Ja muszę zrobić przepis jeszcze na te kruche drożdżowe pierogi, ale słuchajcie, no ale pyszniutkie bardzo były.
A fajne są takie, wyglądają apetycznie bardzo, bardzo apetycznie, no.
Słuchajcie, my, żebyśmy nie były gołosłowne, my zrobiłyśmy ten scenariusz trochę oddzielnie, jak ostatnio się widziałyśmy, bo nie było mocy, nie? Ani do nagrywania, ani do robienia, nie było.
Nie.
No.
No ale dzisiaj żeśmy trochę tam
Podziałało, a jutro będziemy prowadzić zajęcia.
się wklei.
Będziesz panią nauczycielką, panią wiosną, tak.
Będę panią wiosną. Muszę się wierszyka nauczyć.
No. I słuchajcie, jeszcze się zorientowałam ja w sumie, ale Nikola, ty też nie jesteś lepsza, jest 20 grudnia, a ja nie mam kupionych żadnych prezentów, więc mam kupić łącznie 9 prezentów, dopiero zamówiłyśmy 2 dla moich córek, więc w sumie najłatwiejsze, ale reszta mam trochę dylemat, co kupić na przykład teściom.
A w poniedziałek pojedziemy, coś popatrzymy.
Tak, jeszcze się umówiliśmy w poniedziałek, więc będziemy mieć jeszcze razem przedświąteczne spotkanko. Pójdziemy na jakąś kawkę, nie?
Tak.
A piłaś w ogóle piernikową latę? Ty lubisz takie słodkie kawy?
Lubię, lubię. No ja to słodką tylko. Piłam ze Starbucksa tą pumpkin, to była taka słodka, że po prostu ulep jak nie wiem.
Ja się tego boję. Ja lubię gorzką kawę i dlatego nawet nie próbuję, bo wydaje mi się, że ja tego nie wypiję. Ale możesz ty sobie kupić, a ja mogę spróbować łyka.
Mogę tak zrobić, no.
<laughs> Dobra, kończymy przerwę. Tak w ogóle to jest to matematyka, a ja z matematyki orłem.
Znowu nasza ukochana matematyka, ale zobaczcie, teraz jesteśmy w ostatniej ławce, bo przyjechałam wcześniej, zajęłam oczywiście
Tak. Tak. Kto zajął dzisiaj miejsce? Nikola zajęła, ale siedzimy za to w ostatniej ławce, możemy ogarniać inne <laughs> sprawy, bo ja z matematyki orłem nie jestem i nie będę. No nie ma się co czarować. Do mojego łba pustego już nic nie dotrze z tej wiedzy. Nie mam opcji.
do mojego również.
Dobra, idziemy się uczyć. W wannie już pływa świąteczny kar.
Mówisz o mnie?
<laughs> Co tam dalej jest? Szampan czy co?
Nie, poczekaj. Ostatnio miałam wspomnienie na to, jak któregoś razu się przebrałam właśnie za Godlewską, przemalowałam się tak.
Spotkanie. Za Godlewską się przebrałeś?
No po prostu uważam, że to było naprawdę mocne.
Może to wrzucimy gdzieś?
Ale kiedyś to wstawiłam na TikToka, bo myślałam, że to się, wiesz, że to będzie po prostu furora, bo to było... Nie, bo najpierw było taki najpierw sobie zrobiłam na Godlewską, później założyłam czepek na łeb i klauna, strój w tym makijażu jakby Godlewskiej i właśnie
Klauna to widziałam.
Ale usunęłam, bo później jak mówię,
Że lipa troszkę.
trochę mnie stegowało, no.
Już jesteś stateczną kobietą, ale fajnie, Nikola jest taka szalona i ona lubi takie szalone i śmieszne rzeczy. <laughs> Mnie to śmieszy. I wydaje mi się, że mam podobne poczucie humoru, nie? Tak.
Myślę, że tak.
Dobra, zajęcia już trwają. Cicho.
Proszę bardzo. Kinga robi mi angielski, tak? Ona już ma przepisany, ja się nie muszę martwić, tak, coś za coś.
No. Co ja z tego mam, powiedz mi?
No co? Nie.
<laughs> Miłość!
Była jaka szarówa, jakaś smutna na tym dworzu.
No. Smutna rada. Powiedz, jakie masz plany na święta?
Spotykamy się całą rodzinką. U mnie są zawsze duże święta. Spotykamy się z dużą rodzinką, tak, ale w drugi dzień świąt idę do pracy niestety.
O.
Taka praca na siłowni, słuchajcie. Jedni jedzą, drudzy ćwiczą.
A dużo jest ludzi na siłowni w święta?
No w drugi dzień świąt to jest podobno tragedia, że się drzwi nie zamykają.
Co ty mówisz?
Tak samo było 11 listopada, też wypadło na mnie. I też było bardzo dużo osób, także myślę, że będzie, ale tylko kilka godzinek już robię.
To się ludzie wkurzą, bo już trzeciego vloga gadamy o nowej kamerce, jakby to było nie wiadomo co, ale ona leżała 2 tygodnie w torbie nieuruchomiona, no to teraz człowiek się musi trochę pojarać.
Ale jest fajne, ja takiego czegoś nigdy nie miałam w ręku.
No. Ja też nie.
Naprawdę, no, taka jest, no szkoda, że tego nie widzicie. Ale spójrzcie, ona tak fajnie zachodzi. Tak, no, taka...
Ona śledzi twarz jakby. Więc tam, gdzie Nikola się poruszy, to... <laughs>
Pokazuje, jaka jest fajna.
Jak myślisz, Nikola, powiedz tutaj wszystkim moim obserwującym i oglądającym, jak myślisz, jaki jest klucz do sukcesu w nagrywaniu? Tak jak ty to obserwujesz, bo ty mnie znałaś przed TikTokiem i znasz mnie w trakcie.
Naturalność i systematyczność.
Mhm. Powiedziałabym to samo.
Tak.
Powiem ci kawałek Meduzie, oczywiście go wytnę i zacznę twoja reakcja. Czy ciebie śmieszy ten sort żartu?
Tak.
Jezu, ja się znowu popłakałam. Nie, wiem, że to jest słabe mówić 10. raz o tym samym żarcie i dalej nie powiedzieć tego żartu, przepraszam bardzo, ale po prostu no cenzura.
A nie ma tego na internecie?
Cenzura. Jest pewnie, jest. Jak...
No to wpiszcie się żart o meduzie.
Praca na angielski gotowa. Done. What do you think?
Dziękuję. Pokazuję do dowódcy.
Przekazuję tą kamerę osobie, <laughs> która nie odbiera telefonu.
No wczoraj właśnie też chciałam się coś tam dowiedzieć, no i się nie dowiedziałam.
Nie, odebrałam.
Ale później jak już nagrałam do ciebie głosówkę, to ją rano czytałam. Ale pewnie już spałaś.
No gdzie, jak to o północy mi przecież głosówki? Ja usnęłam.
Tak myślałam właśnie. No dobrze, dobrze, już ci daję.
No. Dobra, koniec zajęć na dziś. Łup, łup. Czemu mnie nie wita żadne dziecko? Dzień dobry.
Bo Frania śpi się bałam krzyczeć.
A, dobrze, Frania się. Ja powiem wam, że wróciłam po uczelni i usiadłam.
I jakaś mnie opuściła energia, ta szkoła wessała ze mnie energię. Ej, nie, a ty wiesz co, zobacz w ogóle na samochód, jakieś gołębie go zaatakowały, cały jest obkupsiany, plus jak jechałam, to jeden coś zrzucił i tak rypnęło o szybę z przodu, że powiem ci, że naprawdę fart, że ona się nie potłukła. Nie wiem, co on niósł, czy jakąś kulkę kupy, <laughs> czy kamień, ale puścił na szybę przednią. Szok. Ojciec dyrektor daje dziecku zadania.
Janeczko, mleko gdzie jest?
Zaangażował Janeczkę do rozkładania zakupów. Dobrze, dobrze, jakieś obowiązki muszą być, prawda? Ładujemy te zakupy, robimy kawkę, ja się biorę za jeden przepis i chciałabym trochę ogarnąć chałupę.
Bible, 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 bible.
Cii, Franiusia śpi. A swój pokoik posprzątałaś?
No I don't. Żeby było tylko przejście. Wszystko na bok, wszystko na bok.
Żeby było tylko przejście. Fajnie. No i jak dziewczyny wam idzie?
No Frania same je. Frania, będę ci tu kruszyć, co? A Frania, ty te wrzucaj do miski, okej? Te tu.
Frania na razie tylko je zamiast pracować, tak? No dobra, najpierw się trzeba najeść, a później, żeby mieć siłę do pracy, prawda, Janeczka? A tobie jak, Jania, idzie? Fajna praca?
Tak.
Tak.
Dobrze.
No to dziewczynki kruszą herbatniki do tego ciasta, które będę robić, chociaż nie można tego nazwać ciasto, to będzie taka słodka przekąska na zimno. Tutaj tak, miałaś kruszyć tu. Te kawałeczki małe. A całe to nie robota. Trzeba połamać. Paluszkami, ładnie ćwiczymy paluszki, tak? O tak, mocno, o tak. Pięknie. Dobra, Kapi, bo dziewczyny się pytają w komentarzach, czy zasubskrybowałeś już żonę. Proszę, pokaż.
Nie.
No, ale to nawet nie chcesz pokazać, od razu mówisz. A to co musi się zmienić, żebyś w końcu ten dzwoneczek czy tamtego suba dał? Powiem ci, że taki jesteś niby fan, oglądasz codziennie vlogi, a żony nie subskrybujesz? Znaczy ja cię nie zmuszam, oczywiście ja nikogo nie zmuszam do dawania mi subów, ale jest ponad 5000 osób, a w tym gronie nie ma mojego męża. Proszę bardzo.
Ej, mama!
No dobra, no to czekamy, no może się do 24 to zmieni, co?
Mama, ty pierwszy raz wcześniej
No.
przyjechałaś ze szkoły.
Zasubskrybowałem.
<gasps> Zasubskrybował, patrzcie dziewczyny. Jest. A dziękuję, widzisz, zmusiłam cię, pod presją kamery to zrobiłeś.
Mama,
Nie, nikogo nigdy nie subskrybowałem i dlatego nie wiem, po co to.
będę ci musiała to dawać, tak?
Ale żona to nie jest wszyscy.
Gdzie tu mogę?
<laughs> Oglądałeś najnowszego vloga? Nie miałeś kiedy?
Coś tam oglądałem, ale tak urywki, bo one się awanturowały.
No dobra, no to dziewczyny, mamy to. Najważniejszy fan jest. Ja też mam kawkę, zrobiłam sobie taką małą, usiądę na razie. Kochani, dlaczego tutaj tak? Nie ma świątecznego klimatu, tylko mama wyjdzie z domu, nikt choinki nie włączy, przecież to się ma palić cały dzień.
No to to nie wolno.
Aj, z nimi robota taka.
No.
No, Franiu.
Co no? Ty to się za robotę weź, a nie wyjadasz te ciastka.
No. Od razu lepiej.
Potem.
No nie milej wam siedzieć, jak choinka się świeci.
Wrzucaj, Franie.
Kochani.
No ładnie
Patrz.
No oczywiście, że tak. Już mama wróciła, mama musi tutaj porządki. Dziewczynki z mężem chwilowo poszły do dziadków, a ja się wzięłam za robienie tego przepisu. To będzie, słuchajcie, blok czekoladowy, taki jak robiłyśmy w dzieciństwie często z moją mamą. No i chciałabym otworzyć ten przepis. Wiem, że to jest taki ulep i wiecie, i to jest takie ciężkie, ale jak się zje taki kawałeczek, to myślę, że nikomu nie zaszkodzi, a bardzo bym chciała wrócić do tych smaków takich z dzieciństwa. I jeszcze jeden przepis planuję zrobić, ale moja mama powiedziała, że gdzieś jej zginął. Mam nadzieję, że jeszcze odgrzebie i znajdzie. Przepis, słuchajcie, na miodowiec. Dajcie znać w komentarzach, czy byście chcieli, żebym go wrzuciła na przykład jeszcze w poniedziałek. To jeszcze na święta by się zdążyło zrobić. To jest taki klasyk, że na każdą imprezę rodzinną akurat miodowiec robiła moja mama i wszyscy wiedzieli, że mama przyniesie miodowiec. Ona go robiła latami, ale do takiego stopnia, że jak później przestała, to nie robiła go od wielu, wielu lat. Nie wiem, kilkanaście lat już go nie robiła, bo stwierdziła, że każdemu się przejadł. I to tak jest z takimi ciastami, że moja mama jak wymyśli sobie jeden przepis, to później robi, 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 aż później jest stop i wszyscy za tym tęsknią. Także dajcie znać w komentarzach, czy jest sens robić ten przepis. Tak mnie kusi trochę, ale sama nie wiem. No ale zrobię jeszcze ten blok czekoladowy i wrzucę go pewnie jutro na TikToka i tutaj na Shortsa na YouTubie, żebyście po prostu sobie, no może ktoś będzie miał ochotę. Wiem, że to jest klasyk, podejrzewam, że każdy zna ten przepis, ale to w ramach takiej, wiecie, podróży sentymentalnej do dziecięcych lat. Ja tutaj sobie rozpuszczam masło z cukrem i z mlekiem i w międzyczasie, jak to się nam tutaj powolutku rozpuszcza, powiem Wam, że przyszło kilka paczek. Teraz marki, z którymi współpracowało się przez ten rok, wysyłają takie świąteczne paczki, właśnie prezenty świąteczne w ramach podziękowania chyba no, za tę kampanię i tak dalej. I słuchajcie, przyszły paczki z, widzicie to, ojejku, tu jest masa kartonów. Przyszła paczka z Tołpy i tutaj jest cały zestaw, o proszę, takich kremów. I mam jeszcze paczkę tutaj akurat od mojej agencji, także dziękuję bardzo Rockmates, super się z Wami współpracuje. To jest paczka świąteczna w ramach właśnie też, no, prezentu świątecznego na święta, Boże, masło maślane, Wierzbicka. I jest jeszcze jedna paczka z Bielendy i to się tak fajnie otwiera chyba tutaj. Opsa. I tutaj jest tyle produktów. I dlaczego ja Wam to pokazuję i dlaczego ja się z tego cieszę, że to akurat teraz przyszło? Ano dlatego, że będę mogła dorzucić Wam do rozdania, żeby każdy sobie przetestował. Nie dostaję ich jakoś bardzo dużo, ale teraz w okresie świątecznym akurat to się nawarstwiło i cieszę się bardzo, bo będziemy mieć na paczki. Wszyscy sobie skorzystamy z tego. Ja sobie pewnie jakieś jeden czy dwa kremy zostawię, a reszta poleci do Was. Masło z cukrem i z mlekiem nam się rozpuściło. Teraz musimy je przestudzić, żeby mleko w proszku się nie zważyło. Więc to mi się trochę przestudzi.
I ja będę dosypywać resztę składników, włączę sobie nagrywanie i nagram to. A jak skończę ten przepis, to wezmę się za sprzątanie łazienek. Uuu, wiem, fascynujące, ale cieszę się, że będę miała na to chwilę. Dziewczynki się pobawią jeszcze w tym czasie z tatą, a później myślę, że mój mąż będzie odkurzał, bo jemu to najlepiej wychodzi, mi to wychodzi słabo, ja jestem mało dokładna, nie lubię zresztą odkurzać, tak samo jak nie lubię myć naczyń. A to mój mąż zawsze zmywa, jeżeli coś zostanie, wiecie, takie poza zmywarką. I co jeszcze? I jeszcze muszę się nauczyć na jutrzejsze właśnie to prowadzenie zajęć. I tak myślę, że to będzie koniec dzisiejszego dnia i jeszcze będę montować ten film. No, a jutro jest, znaczy już dzisiaj jest jarmark świąteczny w Radomiu. I jutro o 15:30 musimy się tam zjawić, dlatego że dzieci z sześciolatki z przedszkola mojej córki będą ubierać choinkę. Te choinki są w ramach takiego konkursu na najładniej ubraną choinkę przez przedszkola w Radomiu. Tam będzie kilkanaście tych choinek. No i właśnie trzeba dowieźć dzieciątko, żeby tam dekorowało razem z paniami. Panie przyniosą dekorację, więc pojedziemy tam z Janeczką. Janeczka z kolegami i koleżankami będzie dekorować to drzewko, a my sobie połazimy, spędzimy trochę czasu razem, to już właśnie po mojej uczelni. Więc pewnie rano kościół, później uczelnia, później jarmark. No i to będzie fajny blok czekoladowy ostatecznie wygląda tak. Wydaje mi się, że to jest słodycz dzieci z lat 90. <laughs> Nie wiem, czy teraz się w ogóle to robi, bo ja się nie spotkałam raczej nigdzie. Zobaczymy, jak będzie smakować, ale jak to może smakować, to będzie po prostu pyszny czekoladowy deser. To idzie teraz na noc do lodówki i jutro będzie test smaku. No to kalendarz dziewczynek też już świeci pustkami. Mało zostało, co Janeczko?
No.
Szukamy... Ja nie wiem, który mamy. A, 21. Ła! Myszka spadła.
Chyba tam jest pudełko.
Myszka mi spadła. To jest pudełko. Zobacz, co tutaj jest ciekawego.
Tak, patrzę, to jest
Co tu jest? Oj, chyba znowu jakieś plastyczne rzeczy.
na pewno.
O wow, takie witraże można robić.
Dziś.
A pokaż mi, jaki jest drugi wzór. Oba są takie same. Tu jest choinka. I są farbki też.
Bałwan.
I bałwanek.
Jak se choinkę od was jest, to są dwa napiecone.
Dobrze, a dla Frani bałwanek.
Ten jest nasykowany, ten robię.
A zrobisz mi jednego?
Tyle będę robić, żeby zablakło. Tyle, żeby zablakło, więc na pewno tobie wystarczy chociaż jeden, albo 100 ci zrobię.
No bo jestem bardzo głodna.
To ci sam.
Jania, chyba tata cię nauczył robić tosty, co?
No lat.
No i co, cieszysz się, że coś gotujesz sama?
Moja synka.
Ty jesteś jeszcze... Daj talerz.
Talerz mojej.
Twój talerz, tak.
No to mogę.
Uważaj, bez gorąca.
Idź, Janeczko, jedz.
Nie lubię
O tak, pięknie.
Zrobiłaś 4 pięknie.
Chinka ma.
Sinko ma?
Choinko ma, choinko ma. Co to jest?
Kinka ma.
Sinko ma. Ja się wzięłam trochę za pranie, bo niemądre było z mojej strony odkładanie prania półtora tygodnia, a przy czteroosobowej rodzinie nie chcecie wiedzieć, jak wygląda łazienka. Chyba wstyd mi nie pozwoli Wam pokazać, tam się nie da postawić nogi, całe pranie jest na podłodze. A ja, słuchajcie, u nas w domu mam jeden taki pokój, bo mamy ogólnie 4 sypialnie. Jeden pokoik jest Janeczki, w drugim pokoiku śpi Frania. Trzeci pokój to jest nasza sypialnia, a czwarty pokój to jest tak zwany magazyn. No i ja tutaj składuję sobie wszystkie graty, nawet są tutaj niektóre pudła po przeprowadzce, także generalnie taka chomikolandia nasza. No i teraz postanowiłam, że może szybciutko chociaż tutaj zacznę ogarniać, bo jest pełno pudeł. Ja tutaj wszystko składuję i nie da się postawić kroku. Mamy tutaj też rozłożoną suszarkę. Ogólnie używamy suszarki takiej, wiecie, bębnowej do suszenia rzeczy, ale są rzeczy takie jak swetry albo takie jak takie na przykład t-shirty z takiej grubej bawełny. One się zawsze kurczą w suszarce bębnowej, więc ja już wiem, które to są rzeczy dzianinowe i właśnie te t-shirty rozwieszam na zwykłej suszarce. Jest tutaj też rozłożona deska do prasowania i powiem Wam, że mega fajnie jest mieć taki pokój i aż się boję, co będzie, gdzie my się z tym podziejemy, jak zdecydujemy się jednak go jakoś zagospodarować inaczej. Tak wygląda życie studentki pedagogiki przedszkolnej. Kleję kwiatuszki, zobaczcie, to jest mój talent plastyczny. Taki koślawiec. No ale to nic. Musi być. Mam nadzieję, że będzie to docenione, że sama to robiłam. <laughs> Więc mamy tutaj papiery, kleje, nożyczki i temat jutrzejszych zajęć to idzie pani wiosna. I Kapi usypia dziewczynki, a ja siedzę i zawijam w te sreberka. Ja, słuchajcie, siadłam do montażu vloga i Nikola na przerwie nagrała 10 minut materiału. Ja teraz muszę siedzieć tego wszystkiego słuchać, to wycinać. Więc zobaczymy ostatecznie, ile tutaj zostawię z tego wywodu. No ale super, że chciała się odezwać i mi trochę pomóc w nagrywaniu. Słuchajcie, nie mogę w to uwierzyć, ale zostało nam ostatnie 3 dni vlogmasu. Nie wiem, jak do tego doszło, naprawdę nie wiem. Szybko mi bardzo zleciało, ale czuję też mega zmęczenie. Cieszę się, że dotrwałam i daily poszło przez 24 dni. No prawie, bo jest 21, także jeszcze. I słuchajcie, no i zobaczymy, co dalej się będzie działo w tej ścieżce YouTube'owej. Ale tak jak na razie dziękuję Wam bardzo za oglądanie, dziękuję za wszystkie miłe komentarze. Ja wszystko czytam, może nie na wszystko udaje mi się odpowiedzieć, ale naprawdę czytam i cieszy mnie to przeogromnie, dlatego że na TikToku, wiecie, te filmy czasami mają bardzo duże zasięgi i wpadają do różnych osób, które niekoniecznie mnie lubią i niekoniecznie chcą oglądać takie treści.
I komentarze są różne. A tutaj widzę, że są osoby, które rzeczywiście chcą mnie oglądać, sprawia im to przyjemność i to wszystko przekłada się też na te komentarze, które serce rośnie, jak czytam. Także dziękuję Wam bardzo za to. Osoby, które wygrały pod ostatnim rozdaniem, bardzo proszę o adresy, czekam dalej na nie. I co? Widzimy się jutro, buziaki!